Cześć, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy o sprzęcie, który jest bardzo ciekawą propozycją, jeżeli chodzi właśnie o monitory dla graczy. Mowa tutaj o monitorze A O C dwa cztery G dwa U pięć. W odcinku wykonamy research właśnie na temat tego sprzętu, porozmawiamy sobie nieco o aspektach technicznych, będzie też trochę na temat ceny tego sprzętu i wielu różnych ciekawostek. Jeżeli zatem jesteś ciekaw tego wszystkiego, to pamiętaj, aby kliknąć w polubienie pod filmem i obejrzeć to nagranie do samego końca. Dobrze, a zatem przejdźmy sobie teraz może do spraw technicznych związanych właśnie z monitorem A O C. W pierwszej kolejności wielkość tego monitora. Co ciekawe, taka wielkość wynosi dwadzieścia trzy przecinek osiem cala. No i jest to ekran, który został wykonany w technologii I P S, którego rozdzielczość wynosi tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt pikseli. To co ważne, jeżeli chodzi właśnie o ten ekran, no to jest to przede wszystkim kwestia częstotliwości odświeżania obrazu, która wynosi siedemdziesiąt pięć herców, a zatem myślę dość istotna informacja z punktu widzenia graczy czy osób, które zwracają uwagę właśnie na dynamikę czy też częstotliwość odświeżania samego obrazu. Tutaj przy tej okazji warto też właśnie zaznaczyć, że monitor A O C dwa cztery G dwa U pięć tworzony został właśnie z myślą o graczach, co również przejawia się między innymi w kwestiach związanych z czasem reakcji matrycy, ponieważ takowy czas wynosi zaledwie jedną milisekundę, jeżeli chodzi o sposób mierzenia takiego czasu w standardzie M P R T. Dodatkowo warto też wiedzieć, że w przypadku monitora A O C dwa cztery G dwa U pięć można korzystać z funkcji FreeSync, co również może mieć dość istotne znaczenie z punktu widzenia ewentualnego użytkownika. Z kolejnych bardzo istotnych kwestii nie sposób nie wspomnieć o jasności takiego ekranu. No i jak zapewne wiecie, jasność ekranu wyrażana jest w kandelach na metr kwadratowy. No i jeżeli chodzi właśnie o monitor A O C dwa cztery G dwa U pięć, no to taka jasność wynosi dwieście pięćdziesiąt kandeli na metr kwadratowy, a zatem myślę jasność dość dobra, jeżeli chodzi właśnie o monitory. To co również ważne, to są to sprawy związane ze złączami, w które wyposażony został monitor. Zawsze warto zdawać sobie sprawę właśnie z tych kwestii, zwłaszcza wtedy, kiedy planujesz korzystać z różnego rodzaju technologii służących do przesyłu sygnału audio czy wideo. No i jeżeli chodzi właśnie o te złącza w przypadku monitora A O C, no to tutaj przede wszystkim warto wskazać takie złącza jak złącza U S B, których użytkownik znajdzie aż cztery w takim monitorze. Dalej jest również wejście H D M I, wejście D S U B, V G A, jak i również wyjście i wejście liniowe audio, czy złącze DisplayPort, a zatem dość sporo różnych możliwości w zakresie złączy potencjalny użytkownik znajdzie w przypadku monitora A O C dwa cztery G dwa U pięć. Jeżeli chodzi o kwestie fizyczne, tutaj przede wszystkim oczywiście warto zwrócić uwagę na wysokość, szerokość i głębokość takiego sprzętu. Nie bez znaczenia jest również waga. Jeżeli chodzi o wysokość monitora, no to ma on pięćdziesiąt przecinek czterdzieści sześć centymetra. Jeżeli chodzi o szerokość, no to wynosi ona pięćdziesiąt trzy przecinek dziewięć centymetra. Jeżeli chodzi o głębokość, ma ona dwadzieścia dwa przecinek siedemdziesiąt trzy centymetra.
No i jeżeli chodzi o wagę, no to jest to zaledwie cztery przecinek dwadzieścia pięć kilograma, a zatem tak to mniej więcej się prezentuje, jeżeli chodzi właśnie o te parametry fizyczne. Może powiemy też kilka słów na temat kwestii zużycia energii w tym sprzęcie. Dość istotną informacją oczywiście jest klasa energetyczna, którą posiada taki monitor, no i jest to klasa energetyczna E. No i jeżeli chodzi o takie zużycie energii takiego sprzętu w trybie S D R, no to takie zużycie wynosi około osiemnaście kilowatogodzin na tysiąc godzin, a zatem dość przyzwoity wynik, jeżeli chodzi właśnie o zużycie energii przez ten monitor. Może teraz powiedzmy sobie kilka słów o opiniach, które można znaleźć w internecie na temat monitora A O C dwa cztery G dwa U pięć. No i wśród takich opinii, wśród samych atutów wymienia się kwestie związane chociażby z różnymi udogodnieniami tego sprzętu. Mowa tutaj chociażby o możliwości regulacji kąta obrotu, regulacji kąta pochylenia czy wysokości. Dodatkowo wśród atutów wymienia się również wysoką jakość obrazu, jak i również niezły stosunek ceny do jakości, a zatem bardzo ciekawie się to wszystko zapowiada, jeżeli chodzi właśnie o monitor A O C dwa cztery G dwa U pięć. Dodatkowo trzeba też wiedzieć, że jest to monitor dość popularny w internecie, a zatem na pewno warto przyjrzeć się takiej propozycji. Tym bardziej, że cena tego sprzętu w sklepach online, w sklepach internetowych to zaledwie około siedemset złotych, a zatem myślę, że jak za monitor o wielkości dwadzieścia trzy przecinek osiem cala, to cena może wydawać się w tym kontekście dość przyzwoita. A zatem to by były takie najważniejsze informacje na temat monitora A O C. Ja tylko przypomnę Ci, że link do tego produktu znajdziesz w opisie tego filmu, gdybyś poszukiwał jeszcze większej ilości informacji na temat tego produktu. A tymczasem to było wszystko. Dzięki za obejrzenie tego nagrania do samego końca i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.